Jak on mnie słyszy? Ich nie cierpię, dziadów. Weźmiemy to. A! Jest! Uh! Ten tu łazi. Okej. Niech idzie tam. Idź tam. Cholera jasna. To nie jest dobrze. Cholera jasna. Czy nie dobrze? Zrobię sobie to i zrobię sobie to. Jeszcze jedną sobie bombę. O nie, on odwrócił się.
Szybko! Okej, leży.
Dalej.
Jest! Ha! Uhuhu!
No dobra.
I co? Na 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 uhu! Skąd one przyłażą? Po co się tak bawić, bo lubię. Ale dobra notka z tą bombą saletrową.
Okej.
No dobra. Dobry pomysł i dzięki za pomysł. Dobry pomysł i dzięki za pomysł. Ja muszę się do tego śmigłowca dostać, nie?
Muszę się wreszcie otworzyć.
A.
Zajebiście.
Okej.
Dobra, śmigłowiec. Do dzieła.
Dobra, śmigłowiec, do dzieła. Sprawdzimy tylko, czy tutaj czegoś nie ma. O. To mam dziwne przeczucie, że, że to będzie spadek jeden wielki taki. Że ja tam wejdę i to spadnie.
O kurwa. Okej, zimna krew. Zimna krew.
Boli.
Jedziemy. Jeden skok i po bólu.
Okej. Okay. Uh! Aj! Wiedziałem!
Żeby tu były, żeby tu były.
Jest alkohol. Zestaw do szycia.
Nie puszczę cię. Nie puszczę cię.
A całe dłonie w krwi.
Gotowa?
Pewnie. Żartujesz sobie?
Mówiłam.
Wow. Ale ładnie.
Ej, czy światła nie zwrócą uwagi żołnierzy?
Nie, zewnętrzne oświetlenie nie działa.
Skąd wiesz?
Wiesz, Melanie mi o tym powiedziała. Niezłe cacko.
Wow.
Chcesz spróbować?
No jasne, że tak.
Okej. Tak!
I co, gotowa?
<laughs> Co robimy?
Wow.
<laughs> Wow, wow, wow! <laughs> Riley, chodź tu!
Nie, śmiało idź!
<laughs> Co jest?
Wow.
Ale super! <laughs> O rany.
Zajebiste.
Chodź, dawaj tutaj, siadaj przy mnie.
<laughs> Dobra, czekaj. <laughs>
Wow.
<laughs> O rany.
Nie, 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 nie.
O ja!
O, dopiero wsiadłam.
Uff. Podobało mi się. Serio.
A, mam tutaj coś jeszcze.
Co to?
<clears throat> Czemu wszyscy uciszają koło?
Co to jest?
Bo gada na okrągło.
O ja! Znalazłaś kolejną książkę z dowcipami?
Po czym można poznać uczynnego kanibala?
Um...
Ma serce na dłoni.
<laughs>
<laughs> Jakie dowcipy.
Proszę, dla ciebie.
Wiesz co, chyba znowu jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Tak tylko mówię.
Wiem, kochana. Tak tylko mówię.
Dobra, gotowa?
Dobra.
Dowcip.
Neron chciał opowiedzieć kawał o Rzymie, ale go spalił.
A!
O, dobre!
<laughs> Jest niezły.
Szedł facet przez bagna i go wciągnęło.
Dobre!
Fajne.
To zabawne.
Zajebiste.
Czytam książkę o przyciąganiu i nie mogę się oderwać.
<laughs> Niezły.
<laughs> No, tak, ten jest świetny. Co myśli zawałowiec przed seksem? Myśli, co mu pierwsze stanie.
O.
O! Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. <laughs>
To głupie.
Idiotyczne. Chciałam wyrzucić bumerang, ale do mnie wrócił.
Nie. Nie.
O! Środek na łysienie? To środek głowy. O, kumasz?
Mm, tak, ta od środka, ta.
Łysieje się od środka. Wow! Spójrz na mnie!
Uuu.
Ja nie wierzę.
O, arcade. Arcade'ówko. Uuu. Nie może być.
Nie, nie mów, że zepsute.
Zepsute.
Oh. Kurde, myślałam, że uda mi się zagrać.
Wciąż możesz.
Jak?
No, dobra, chodź. Zamknij oczy. Zamknij.
Dobra.
Tym się ruszasz. Tym uderzasz, tym kopiesz, a tym blokujesz.
Dobra.
Najpierw musisz wybrać postać. Zagrasz niepowstrzymaną, szponiastą, ale nieziemsko przepiękną Angel Knives.
E, mam to sobie wyobrazić?
Oczy!
Dobra, już.
Ona stoi na skraju mrocznej świątyni, starożytnego sanktuarium, w którym organizowane są turnieje dla nieśmiertelnych. Twój przeciwnik, czarny kieł, wyłania się ze świątyni. To wielki mięśniak z trzema rękami. On chce tylko twojej krwi. Gdy on przyjmuje bojową postawę, włącza się muzyka. Gotowa?
Dajesz.
Runda pierwsza. Walczcie!
Runda pierwsza. Czarny kieł szarżuje na ciebie.
LOL.
Wyprowadza w twoją stronę podwójny cios. Podskocz! Nie, wciśnij góra, żeby skoczyć. Dobrze, nie trafił cię. Lądujesz za nim. Szybko uderz go w plecy.
A!
Trafiłaś go z łokcia. Zabrałaś mu około piętnaście procent zdrowia.
Tak!
Twój przeciwnik z obrotu atakuje cię mrocznym szponem.
Co mam robić?
Wciśnij tył i blok, żeby skontrować. Atakujesz łokciami, gdy on wyprowadza serię ciosów. Odskakujesz, nie otrzymując obrażeń. Przez ostatni blok twój przeciwnik traci równowagę. Jest teraz podatny na atak. Kontratakuj niebiańskim wyrzutem.
A!
Nieźle. Chwycił cię, przycisnął uderzenie, żeby się wyrwać. Wciśnij góra, blok i kopnięcie, żeby wykonać ostrą szarżę.
Blokuj go! Uda ci się! Dół, przód, uderzenie, żeby wykonać atak specjalny.
Ja pierdzielę! A! A!
Brutalna kombinacja.
A!
Epicko. Celowo.
A! U, u, u! Jest!
Wykończ go.
Ekran robi się ciemny. Noże Angel Knives zaczynają świecić. Raz za razem przebija mu tułów, dopóki jego serce nie wyleci z klatki piersiowej. Odchyla się do tyłu i kopnięciem z półobrotu pozbawia go głowy. Fontanna krwi zalewa całe pole walki. To ultra zabójstwo.
<laughs> Fajnie!
Angel Knives podnosi pięści do góry. Wygrywasz.
Zajebiście!
Nieźle jak na pierwszy raz. Jak?
Było okej.
Zajarałaś się.
No dobra, trochę.
Słyszysz to?
Hej, wiesz co? Musimy wracać. Ja muszę wracać.
Masz mnóstwo czasu, hm?
Riley, chyba wyczerpałam na dzisiaj swój limit przypałów. Umówmy się na jutro, dobra?
Nie mogę.
O?
No, to, to może pojutrze. <laughs> No dobra, to w takim razie kiedy?
Nigdy.
Mam rozkaz wyjazdu.
Skąd?
Z Bostonu. Mam dołączyć do grupy w innym mieście. Mówiłam im, że chcę zostać tutaj. Ale wiesz, jaka jest Marlene. Ona zawsze wie lepiej, nie ma z nią dyskusji. Jutro mnie zabierają.
Okej.
I tyle?
No a co mogę powiedzieć?
Nie wiem, no może dorać mi coś. Mówię serio.
Po co mnie tu wzięłaś?
Pożegnać się?
Chciałam cię zobaczyć.
Nie, po co mnie tu wzięłaś?
Sama nie wiem.
Sama nie wiesz.
Mam ci doradzić? Idź. To co, no pożegnajmy się.
Idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Riley! Riley! Ja pierdzielę.
Fuck. Ciekawe.
Gdzie ona polazła? Riley! Riley!
Manekiny. Wyjście, okej. Uuu, magazyn. Zaplecze? Fajne ciuchy. Muzyka nastrojowa.
Na co się kurwa gapisz?
Ojej, na co się gapi? No na ciebie się gapi, no.
Ty widziałaś kiedyś coś takiego?
Co, obraziłaś się?
Nie wiem, może...
To nie ty powinnaś być wkurwiona na mnie. To ja się tu wkurwiłam.
O co? Bo poprosiłam cię o radę?
Od kiedy przejmujesz się tym, co mam do powiedzenia? Byłyśmy kumpelami. Myślałam, że się lubimy, a potem każesz mi spierdalać i bez słowa znikasz? Cały ten dzień. Masz wyrzuty? Mam ci wybaczyć? Spoko, nie ma sprawy.
Powinnam się bunkrować po drugiej stronie miasta. Jeżeli dam się tutaj złapać, to już nie żyję. To nie wyrzuty sumienia kazały mi tutaj przyjść, Ellie. No dobra, powiedziałam kilka słów, których nie mogę teraz cofnąć i... żałuję. A właśnie.
Mhm.
Marzyłaś o pistoletach na wodę, pamiętasz? Prawie dałam się za nie zabić. Dla ciebie.
Okej. Najpierw skopię ci dupsko, a potem pogadamy.
Należy ci się prysznic.
Pokaż, co potrafisz, dziewczynko.
Mhm. Ciekawe.
Nie czuj się za bezpiecznie. Eli, chodź!
Ahaha!
<laughs>
Tak! Jest!
Co? O, dostaniesz za swoje.
Ahaha!
Zniszczyłam cię. Mówiłam.
Hmm, wyrównana walka.
Co?
Tak.
Masz urojenia.
Okej, spoko. Licz do pięciu, schowam się i jedźmy z tym. Pierwsza trafiona przegra.
Okej.
Zamknij oczy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gotowa?
Napompujemy pierw. Światło. Tam była.
O, cholera!
Ahaha!
Dobra, koniec.
Spoko. Do dwóch wygranych. Jeszcze raz.
Dobra. Jazda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pora umierać!
Muszę się dowiedzieć, gdzie ona jest. Tam jest. Zajdziemy ją. Tam jest. Ahaha!
O, ale strzał! Super! Widziałaś to? Poznałaś rękę mistrzyni?
Okej.
A takich jak ty wywalają z armii.
Okay. O, no, zaczynasz pomału przeginać. Teraz cię załatwię.
Riley, Spędziłabym tak cały dzień.
Ale musisz wracać.
Muszę wrócić.
Okej. Luz. Może cię chociaż odprowadzę?
Czemu nie?
Idziemy, wezmę plecak.
Hej, no... Trochę mnie poniosło. Ale... Mówiłam serio. Powinnaś iść. Przecież wiem, że ci zależy i... No wiesz... Chcesz tego, więc... Nie zatrzymam cię.
A może powinnaś?
Nie, błagam, nie odchodź, bez ciebie umrę z tęsknoty. Dam se radę. Ty też dasz radę. Kiedyś się spotkamy.
Weź je sobie. Mnie się nie przydadzą. A masz jeszcze tego Walkmana?
No raczej.
A weź pokaż.
Trzymaj.
Czego słuchasz?
To muza od ciebie.
<laughs> Naprawdę uschniesz beze mnie.
Spadaj.
Olej to chodź.
Walkmana.
Oj.
Walkmana, ludzie, Walkmana! Wy nawet nie wiecie, co to jest Walkman. Ja pierdzielę, serio Walkmana?